Także witam was widzowie w kolejnym odcinku ze Wschodniego Rolnika. Na starcie powiem wam krótko. Perkin został wymieniony po prostu na sześćdziesiątkę oczywiście. Oczywiście będzie podmieniona na tą lepszą wersję trochę od Majstra i ja tam od Dawidka. Także chłopaki, wam dziękuję za wczasów. Ta kurwa stacza mi się jeszcze z górki, dobra, bo zapomniałem gazu dołożyć. I dzisiaj na odcinku poprzetrząsamy słoneczki. Oczywiście piątkę wrzucę oporowo i światła załączę, żeby nie było. I w końcu nie jadę Perkinsem, tylko piękną sześćdziesiątką, także to taki plusik, widzowie. E, że w końcu się nie jadę trupami męczył, tylko jadę porządnym sprzętem, który wiem, że jest za moimi sterami. I tyle w temacie, nie? Właśnie, bo przejechałem już łąkę, a to było tutaj. I teraz tak, najlepiej to tak na trójkę wrzucić, bo na trójce już wiem, że jest mi najlepiej jechać. Światła wyłączę. I ze trójką będziemy jeździć, będziemy przetrząsać. Dzisiaj są dwie łąki do przetrząśnięcia na odcinku. Na kolejnym odcinku zaczniemy sobie z grabianko i prasowanko, jak się uda. Uda. Oczywiście przyjedzie też nowy nabytek, także nie będę robił tym samym. Oczywiście sprzęty sianokosowe przyjdą do trzy P K. Znaczy kurwa do jakiego trzy P K, do sześćdziesiątki, bo sześćdziesiątki nie ma ze mną. trzy P K oczywiście. trzy P K poszedł na złom. I teraz jest piękna sześćdziesiątka. Eee. Także mam nadzieję, że się nie obrazicie po prostu. Powiedzmy, że taka wymianka to jest, nie? I tym sprzętem naprawdę się da robić zajebiście, też ten podnośnik będzie w końcu normalnie działał. A kiedyś jak będzie trzeba na serię użyć jakiegoś trzy P K, no to się weźmie jakoś trzy P K skleci z tego modelu.
Bo to żaden problem nie będzie zrobić z tego trzy P K, tylko wystarczy maskę wziąć od innego Ursusa i wziąć ten, nie? Hmm, może silnik wziąć od, też od trzy P K z innego modelu. No i z tego zrobić trzy P K, nie? Po prostu. To, to nie będzie dużo roboty, a myślę, że <clears throat> nie będzie też źle. Ja bym bił czwórkę, to nie wiem, jakby jeździł. Właśnie tak by zdychała trochę ta sześćdziesiątka, także trójka to jest taka bieg taki opcjonalny do tego, co robię. Zaraz jak to skończymy, bo to naprawdę szybko idzie, to pojedziemy sobie na kolejną łoneczkę, na tą największą. Naprawdę w tym roku jak siana zrobię, to znowu mi na kolejny rok starczy. No i bajka, nie? No, no, elegancko tym idzie, nie? To, to można robić, nie? Kurde, molnie. Tym to można robić, nie? Opa. Rączkę zim-, rączkę mogę sobie tak trzymać dosłownie teraz. Bo chociaż ten siuntka chodzi normalnie. <laughs> Mogę sobie nad rączkę tak jak teraz trzymać, nie? Tak się kieruję porządnym autem, nie?
Dzisiaj też nagrałem dla was, jeszcze powiem tak, nagrałem krótkie odcinki na razie teraz, bo po prostu już jest praktycznie zaraz wieczór, też chcę odpocząć. No i też może się uda właśnie ten film pod muzykę jeszcze dzisiaj może nagrać, zobaczymy. Bo jak to nagrywam, to jest obecnie czternasty, jak zresztą widzicie w prawym górnym rogu. Tylko czekamy jeszcze na jedną osobę, na Dawidka, bo jakby może Dawidek będzie, to może będzie lepiej po prostu, we dwie osoby zawsze to lepiej. Jedna będzie sobie bizonem kosiła, druga będzie trzydziestką, a ja oczywiście będę trochę kamerzystą, trochę tam sobie jakieś ujęć z kabiny też ponagrywam. Także to tak będzie, wiecie, nie? Plus minus coś fajnego. Jeszcze muzyczkę jakąś fajną dopasować i bajka będzie dosłownie. Dwa pola też są do koszenia, także no tych ujęć sobie połapię, także no nie narzekam. Don't stop me, you can't stop my heart stop. No you can't stop. Oj, będzie bajka, nie? Już sobie. Może mi się zrzewać, widzowie, chce, na co przepraszam. Ale czasami tak jest. Jutro też, widzowie, jest piętnasty, jutro jest święto. Tam nie pamiętam jakie to było święto, ale jutro jest po prostu święto, także no jutro nic się nie będzie działo za bardzo. Także może jutro live'ika by się strzeliło też, kto wie. Albo jutro nie zrobię live'a i zrobię wam w sobotę. E, jak i sobie jutro może też ponagrywam odcinki, będę miał jeszcze więcej na zapas. Będę miał mniej nagrywania po prostu. O, ludzie sarenki sobie biegają. A dobra, dzięki ręka Ryśka. I się fajnie, niektórzy są fajni, bo przepuszczą czy coś i wiecie, nie? Dobra, i można kosić, nie? Znaczy kurwa kosić, przetrząsać, nie?
To oporowe sianokosy są, także można, wiecie, nie? Dobra, podniesiemy, żeby nie było jak u Andrzejka i Gieńka. Jak coś ja widzę, podniosłem. Też w ogóle stropy są założone w ogóle, też do świąt chyba nie wiem, czy wspominałem. No i drugi trój, yy, kogut został dołożony. No i tak nie jest czerwona, bo niestety, ale w tej siunce co mam nie ma czerwonego dachu. Niestety w konfiguracji. Ale to minusem nie jest, bo to tak wiecie, nie? Tam każdy ma to gdzieś po prostu. Ale i tak lepiej wygląda szczerze teraz ta siuntka niż tak normalnie. Naprawdę, mi się tak szczerze bardzo, bardzo podoba, że... I tutaj, jak pamiętacie, ja sobie ostatni odcinek nagrywałem z koszenia. Teraz już przetrząsanie wchodzi w życie i to już naprawdę teraz ujdzie. No i co, myślę, że jeszcze następny cały tydzień i żniwa zaczniemy już jakoś na weekend. I w kolejnym odcinku, już w trzecim tygodniu będziemy elegancko wszystko rypać, co się da. Eee, na tej serii oczywiście. A na weekowej będą żniwa, wiadomo, trochę później, ale też będą. Także to tak się fajnie składa, bo na jednej serii mam jeszcze, będę dopiero wiosnę teraz, od kolejnego odcinka. I tam sianokosy też, także tak z opóźnieniem trochę tam ta seria działa. Ale to nic. Bo liczy się to, że będzie coś fajnego i nie są dwie, dwie rzeczy jakby na dwóch seriach ta sama akcja dzień po dniu, nie? Bo to jednak by się zbrzydło i wiecie jak to jest, nie? No nie będziemy już na pewno w tym sezonie y, siedmiogwiazdówką y, tego wszystkiego robić, tylko już wleci y, jednokaruzelowa zgrabiarka na pewno. No chyba że się trafi okazja, no to może za dobre pieniądze jakąś dwukaruzerówkę się jakąś kupi, nie? No to zobaczymy to zresztą.
Na pewno mówię, to już będzie na kolejnym odcinku, zobaczycie jak przyjechała na lawecie na pewno, także zapraszam i oglądajcie odcinki, bo to naprawdę zajebiście będzie się, będziecie oglądać. O, tutaj trochę trawki nie dokosiłem, ale to ciul już z tą trawą, nie będę się kawałek, po ten kawałek trawy wracał. Na przyszłość po prostu wiedzieć, żeby nie jechać za blisko tej trawy, która jeszcze jest nieskoszona, bo to taki minus trochę jest. Też zapraszam was na nowego fanpage'a, bo wiem, że tam jeszcze nikt tego nie obserwuje, ale link jest w opisie, na nowego Twitcha też zapraszam, bo tam też live'y są jednocześnie z YouTube'em i na TikToka, bo tam też teraz będę aktywnie coś tam od czasu do czasu wrzucał po prostu, żeby ten tik-, tego TikToka też odbudować. Ale TikToka to na spokojnie da się radę w miarę dobrze odbudować, także na to nie narzekam. A YouTube'a będzie trochę ciężej, bo jednak tutaj tysiąc e, subskrypcji jak wbijałem, to, no, to było trochę, nie? Męczarnie. dwa tysiące już się szybciej wbijało, bo no wiecie jak to jest, nie? Już kanał jest, był rozbudowany i wiecie jak to szybko szło, nie? Eee, ale tamten kanał po części miał marne wyświetlenia, nie? Także mi się nawet już nie chciało na nim nagrywać po części. Tutaj mi się bardzo chce teraz nagrywać, bo, bo jest on, dla kogo to nagrywać, nie? Także ja się z jednej strony cieszę, z drugiej no szkoda, bo jak pamiętacie co tam było, to wiecie, nie? Dobra, żeby ja naprawdę kurwa nie porobię. Sorry, ale biegi się przyblokowały. No i nie, ten, nie sięgam się jak z opuszczonym, nie cofam z tym opuszczonym, tylko jadę sobie, wiecie, powolutku. No spokojnie. I fajnie to wychodzi w miarę wszystko. Także mi się to podoba. Dobra, mamy piętnaście minut, także na spokojnie. No myślę, że dzisiaj całą łąkę sobie zrobimy na spokojnie na odcineczku. Jakąś miniaturkę bym sobie jebnął, tylko nie wiem, czy ja mam czasami jakiegoś modu. Czekajcie, bo żeby bardziej tak porówno było. Opa. Momentami te miniaturki tak robię fatalnie, że...
Jedną taką, o, po prostu. Albo od tej strony coś zrobić, bo zawsze też nie robię. Opa. Może coś się wybierze z tego, nie? Dobra. I co? Jedziemy dalej. Gdyby nie było. Oczywiście w koszuli sobie dalej jeżdżę, bo koszula najlepsza. Eee, elegancka wręcz jest koszula. Tak samo moja przetrząsarka jest zajebista, chociaż może na kolejny rok się ją wymieni, zobaczymy. Chociaż mówię, no ona nie jest zła, bo ona w miarę dosyć szeroka jest i na pewno lepsza niż te zwykłe dwupająkowe, jakieś pająki, takie pierdoły. I już dużo w miarę też ogarnąłem przez ten cały odcinek i tak, nie? Myślę, że nawet jak i zgrabianie będzie tego wszystkiego, to i myślę też, że szybko pójdzie, bo to jednak już będzie lepiej. Dwa przejazdy i mam pokos zrobiony, można powiedzieć. Tylko nie wiem, będę chciał raczej wziąć jakąś mega taką szerszą tą zgrabiarkę, bo jednak żeby to długo nie robić już nic. sześćdziesiątka to i tak sobie na spokojnie pociągnie taką zgrabiarkę na pewno. Bo wiecie, jedna sześćdziesiątka to jeszcze będzie taki uniwersalny ciągnik do sianokosów na razie, nie? Ewentualnie na razie może dojść większy ciągnik, żeby mieć jednak te dwa większe ciągniki pociągowe, bo, bo jednak nie ukrywam, ale jednym ciągnikiem na przykład bym chciał robić to, a czasami muszę zrobić jedną rzecz, dopiero mogę drugą rzecz zrobić. I do tego też chcę większy ciągnik kupić. Jeszcze nawet nie wiem jaki kupić, no kasa jest, nie, na ten ciągnik, ale nic nie ma takiego fajnego na razie. Także wiecie widzowie, to wszystko jak się znajdzie coś fajnego, to się kupi. Myślę bardziej po żniwach coś wyleci jako ciągnik do jakichś prac właśnie będzie takich typowych fajnych. Ursus będzie, nie wiem, do jakichś siewów czy, czy do czegoś, nie wiem, zobaczymy. To na pewno jak będę też kupował ciągnik, to na pewno jakiś bezorkowiec wleci, może i większy. Zobaczymy, bo wiecie, no szukam ciągnika, który już nawet ma dwieście pięćdziesiąt koni, góra plus minus, nie?
Także jak też coś macie fajnego, co mi doradzicie do dwustu pięćdziesięciu, od dwustu do dwustu pięćdziesięciu koni, nie? Coś takiego, to napiszcie mi w komentarzu, co tutaj mogę wziąć po prostu. Coś takiego fajnego, co ma taki wyga... ma fajne funkcje farmingu na jakieś interactive control, powiedzmy, najlepiej, żeby było na interactive control. A ja to wezmę po prostu, bo, bo naprawdę by mi się takie cudeńko przydało. Też rekord w tym roku będzie katowany, bo no, mam rekorda. Kombajn nie wiem, czy kupować w tym sezonie też większy. Mógłby się przydał teoretycznie większy kombajn, bo to jednak nie ukrywajmy, ale robię to moim rekordem, to będzie też utręga, na, tak szczerze. Ale no co się, nic nie zrobimy, nie? Jest jak jest, nie? Też będę chciał, żeby na żniwa Krzychu był, bo, bo nie ukrywajmy, fajnie by było. Także napiszcie w komentarzu, żeby Krzychu był, to na pewno na żniwa będzie Krzychu, ale to żniwa to jeszcze, mówię, jeszcze parę odcinków i będzie, no jeszcze tak ze trzy odcinki minimum z tej serii. No bo nie ukrywajmy, nie? Ja bym miał w sumie tylko samą tą serię, no to no, w kolejnym tygodniu już by żniwa były pewnością, ale jak tak wychodzi, no to w kolejnym tygodniu na weekend dopiero zaczniemy e, żniwa. Czyli pod końcówkę sierpnia w realu, gdzie już wszystkie żniwa praktycznie będą na ukończeniu, chociaż jeszcze niektórzy żniwują w realu. Jeszcze dzisiaj w ogóle jak w realu byłem, to Bizon jechał, ale to nie będę tutaj gadał więcej, bo po co. Jeszcze w ogóle chyba nie wracał do domu kombajnista, także no żniwa u mnie też są jeszcze w realu, także nie, to nie jest tak, że są końcówka, nie, mamy już czternastego sierpnia, nie, gdzie już u mnie praktycznie dawno żniwa były skończone. Ale tak to wypada niestety w tym roku, że żniwa trwają dłużej i niestety na to nic się nie poradzi. Także tak to wygląda.
Dobra. Jeszcze dzisiaj na odcinku to dokończymy do końca po prostu, bo tu już naprawdę tego dużo nie zostało. Jest tak malutko, że będzie fajnie, jak ja to dzisiaj naprawdę dokończę i no mówię, na koniec odcinku ruszamy oporowo ze zgrabianiem. Przyjedzie nowa zgrabiarka, od razu wypieprzam w pole po prostu zgrabiać. I tyle ile się da, tyle pozgrabiam. Na pewno mi się wydaje, że na kolejnym odcinku jak zacznę zgrabiać, to będzie też nawet i dłuższy odcinek, postaram się nagrać. Mm. I tak te niektóre odcinki trwają po trzydzieści minut, także do takich odcinków się widzę przyzwyczajcie. Bo ja sobie różnie nagrywam, jak nagram se taki, to nagram se taki, zależy też nawet i od humoru mojego, który mam. Ja na przykład dzisiaj jestem zmęczony, to se nagram krótszy po prostu i, i tyle, nie? Najwyżej zrobię na dwóch odcinkach to, nie? Także nie patrzcie widzę na to, bo u mnie odcinki są różnej długości. I nie zawsze będzie to idealnie, ale plus minus to takie dwadzieścia trzydzieści minut plus minus będzie zazwyczaj. Ale na przykład ostatnio był odcinek czterdzieści coś tam minutowy, to dlatego, że tam było dużo roboty. I dlatego. Także no czasami tak to wygląda niestety, nie? Jak będą żniwa, to też odcinki mogą być dłuższe, bo jednak będę kosił bizonem i bizon niestety, no wiecie ile kosi, nie? Na godzinę, nie? Jaką prędkością, nie? Także no nic na to nie poradzę. No i oficjalnie mamy wszystko poprzetrząsane. Już nic mi nie zostało więcej do przetrząsania. Tutaj jeszcze kawałek dojadę do końca, już żeby to ładnie poprzetrząsało się jeszcze w niektórych miejscach tutaj. I będzie bajka. Tutaj jeszcze to przetrząsnę, bo to leży na drodze. Nie wiem, mam pudziana? Nie mam pudziana, dobra. Ja wam widzę tym miłym widokiem na mój zast-, za-, na następcę trzy P K złoma. E kurwa, nic nie powiedziałem. E, <laughs> dziękuję wam za oglądanie i pamiętajcie, trzy P K tu. Jak coś, to tego we filmie nie będzie, nie? I co, wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć.